Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale STS. Jest to kolejny odcinek z meczu turniejowego na nowej mapie Mills. I wcześniej mi się ładował mecz, znaczy wszukało mi graczy ponad 7 minut, a teraz kilka sekund to zajęło, to chyba 20 sekund, jak się nie mylę. Coś koło tego było. Mapa wydaje się nawet fajna, także powinno być ok, ale z wynikiem może być różnie. <laughs> Dobra, zaczynamy. Ale tutaj mamy fajne przejście nawet.
Go full B. Two teams.
<clears throat> Fajne skrytki takie. Kurczę, ta mapa by mogła być. Mi się podoba. Mógłbym na niej grać. Oj, oj, oj. O ile żadnych smerfów tu nie będzie. <laughs> Z tym to też wszyscy wiemy, jak bywa. Masz heada i siedzisz cicho. To mamy B, okej. Dobra, ryzykuję wszystko, wiecie? <laughs> Niepotrzebnie. Można było mieć lepszą skrytkę. Lepiej się schować. 1-0 w plecy. O. To co, poczekamy, myślę. Chyba raczej nie będziemy się gonić tam. Co to nowa. Podziękuję. Dobra, ostatni został. Kilka sekund do wybuchu i masz. <laughs> A jeszcze asysta nam poleciała 40, 46 dostał. Po jeden. Ładnie. Podebrałem mu killa. No, spokojnie, spokojnie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden. Nie wiem, ile mam w tej rundzie. Ale to był ostatni na bank już. A, jeden, dobra. <laughs> Dwie asysty poszły, jak się nie mylę. Chyba tak. Trzymam w sumie, ale chyba dwie teraz poszły. Nie wiem, czy tam są, czy nie. Coś tam jest.
Nie, on tam maloła. Ale mamy przewagę. Dobra, 3 na 1, jeszcze jeden. 23 w jednym dostał tylko ode mnie. Mało. Ale trzecia runda nasza. To jest dobre. Nie macie. Ciebie też nie ma. Ale ty, mendo jedna. A jeszcze kolega muszę z pomocą. Powiem wam, że znowu dostałem jakiegoś laga, ale nie wiem, bo we wcześniejszym meczu, co oglądaliście, to może w niektórych momentach coś mogliście zauważyć, ale miałem też takie momenty poza, czy wiadomo, jak miałem cięcie, <clears throat> to też się tam coś zdarzyło i nie wiem teraz, czy to jest błąd serwera, czy to jest jeszcze trochę niedopracowanie przez Valve. Czyli gdzieś tam jeszcze jakieś powinny być aktualizacje, żeby coś, wiadomo, gra płynniej chodziła, nie wiem. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale gra się fajnie, ale niepokoją mnie niektóre takie lagi, bo mam wrażenie, że zaraz mnie wywali z meczu, a wiecie, co to oznacza, trzeba później czekać, żeby wejść. To jest to. Dostał nie tam granatem. No nie, wszystkich mi wybili. Został ostatni. Co to, piekarnia jakaś? Dobra, idziemy podłożyć tą pakę na B. Tamten jest daleko. To ją podłożymy sobie. Okej, pięknie. Co tu mamy? Widok piękny. <laughs> Pozwiedzamy sobie. A nie. Kogoś tam wywaliło, fajnie. <laughs> Poczekamy znowu. Patrzcie, poddali mecz. Ale pięknie. Wygrana. 6-1 wygrana, nie no. <laughs> Pierwszy mecz na nowej mapie i już poddali się. Nie no, to mnie cieszy. To muszę przyznać. A wy za to zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. No i widzimy się w następnych filmach. Siema.